Halo, dzień dobry. W dniu wczorajszym Wes, który jak wiemy jest już i tak zbyt potężną postacią, dostał buffa, czyli wzmocnienie postaci. Od teraz rozwiązano konflikty wewnętrzne w dialogach Wesa, co jak wiemy znacząco ułatwi rush ruin. Umiejętności mimiczne Wesa zostały przez niego podniesione do takiej rangi, że wysokości i szerokości niewidzialnych ścian zostały zwiększone o aż 9%, dzięki czemu możemy spokojnie zablokować większość mobów i zabić je bez otrzymania żadnych obrażeń. Możemy teraz o wiele szybciej przemieszczać się po mapie dzięki zmniejszeniu maksymalnej wagi roweru Wesa. Zmniejszono również liczbę doświadczenia niezbędną do odblokowania supermocy. Dzięki temu, że zamieniono egzystencjalny lęk na akceptację tego, co nieuniknione, limit zabitych stworzeń ze siłą 100 tysięcy punktów obrażeń został znacząco zwiększony. Zwiększono również wytrzymałość balonów, dzięki czemu balonowe bronie są praktycznie niezniszczalne. Balony wytworzone podczas zerowego sanity od teraz osiągają takie rozmiary, że możemy je wrzucić do morza i tworzyć nawet nowe lądy. Poczucie rzeczywistości od teraz obejmuje również naturę, dzięki czemu możemy wysysać życie również z roślin i zwierząt, a nie jak wcześniej tylko z graczy. Świeża warstwa farby na twarzy sprawia, że jest on praktycznie nie do zauważenia przez innych graczy i moby, wliczając w to samą grę. Długość mimicznej liny została wydłużona o 25%, dzięki czemu możemy spokojnie opuścić się na drugi poziom ruin i rozpocząć walkę z samą Charlie. A tak na poważnie. Absolutnie nic się nie zmieniło. Oprócz tego, że możemy otrzymać za zalogowanie się ikonkę z Mecha Wesem, możemy obejrzeć kozacką animację, która nieco nawiązuje tłem do animacji z Wortoxem, oraz możemy otrzymać skin do solnej lodówki za oglądanie Twitcha, która przypomina swoją drogą solniczkę. Aha, i jeszcze jest wyprzedaż skinów do Wesa. A z ciekawszych newsów, prawdopodobnie za jakieś 2 tygodnie będziemy mogli się cieszyć update'em dodającego nowego bossa, więc warto czekać. No, więc siedźcie w domach, dzieciaczki, bo pandemia, myjcie ząbki codziennie wieczorem. O 19 możecie wbić na live na moim kanale i trzymajta się. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!